Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest nam mega, mega, mega miło Ciebie tutaj gościć. Dzisiaj może bez Piotrka, jestem ja. No i przychodzę do Was z powrotem najlepszej serii LEGO. I tym razem kandydata na najlepszego zestawu tego roku, a mianowicie zamkowej rezydencji. Moi Państwo, czy to nie wygląda Wam, jakby było na poziomie właśnie tego ogrodu botanicznego? Widzę w tym zestawie bardzo dużego faworyta. Udało mi się go kupić za 339 zł, jakoś tak? Cena katalogowa to jest ponad 430, więc warto przeoszczędzić. Ja nie przedłużam, chodźmy, otwórzmy ten zestaw i zobaczmy, co jest w środku. Z racji, że nagrywam w drugim pokoju, a nie w studio, otworzymy go sobie tutaj na podłodze. Moi drodzy, zauważyłam pewną zależność w zestawach z tego roku. A mianowicie, jeśli ostatnio oglądaliście odcinek z Wielką Sarą z Harry'ego Pottera, mogliście to zobaczyć. Coraz to, coraz to więcej zestawów LEGO jest otwieranych od góry. I to również jest jeden z takich zestawów. Otwórzmy to dzieło, ja już sobie go rozcięłam. Klocki! Wow, klocki! Zobaczmy, ile tutaj tego jest. 7. Widzę 10. woreczek. Czyżby to był najwyższy? O. Tak, 10 worków w tym zestawie. Do tego płytka konstrukcyjna, taka oto. Okej, widzę mega zmianę. Nie jest to aż tak brzydkie, jak było w zeszłorocznych setach. Jestem zadowolona, ten fiolet chociaż trochę mi dał uśmiechu. Słuchajcie, kochani, ja nie przedłużam, wracam do Was z gotowym już zestawem. Do zobaczonka! Jeszcze naklejek Wam nie pokazałam, proszę bardzo, tak one się prezentują. Jak widzicie, jakieś klucze, coś tam ozdobniki, spoko, nie ma ich za dużo. Cześć! Cześć! Moi drodzy, nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo jestem podekscytowana tym, że mogę Wam pokazać ten zestaw. Ten zestaw to absolutna topka, nic dodać, nic ująć. Jest tak wspaniały, że aż nie mogę zadecydować, czy ten zestaw jest lepszy, czy ogród botaniczny. Najpiękniej wyglądają one razem, możecie sobie teraz zobaczyć na przebitce, no wygląda to cud, miód, jeszcze kolory się zgadzają. Moi drodzy, ja już nie przeciągam, bo wiem, że Wy też jesteście ciekawi tego zestawu. Czy warto? Ja od razu mówię, że warto, no ale chodźcie, zobaczymy po kolei, jak on wygląda. Zaczynając oczywiście od dołu, jestem zachwycona i zakochana w wykończeniu tych, nie wiem, tej półokrągłej ściany. No po prostu te kolumny wyglądają tutaj cudownie. Uwielbiam kolor tych okien, to jest ten kremowy, cielisty taki. No świetnie tutaj współgra. Kwiatki również są piękne, takie ciemniejsze i naprawdę takie pro. To nie są zwykłe kwiatki, tylko to są kwiatki pro i wyglądają naprawdę świetnie. Wejście do rezydencji również jest bardzo ładne, jak możecie sobie zobaczyć. Te drzwi są odlewem, który jest fantastyczny. Nie miałam nigdy wcześniej takich drzwi. Nie wiem, czy w jakim zestawie jeszcze one się znajdują, ale są tak boskie.
że nie mogę. Oczywiście też muszę wspomnieć o tym, że ta kolumna również mi się podoba, ta wieżyczka. No boskie to wygląda, no bosko. Możecie zobaczyć, jakie tu są piękne zdobienia na zewnątrz. No po prostu wygląda to fenomenalnie. Wchodząc sobie troszkę wyżej, jak widzicie, mamy balkon. Na balkoniku jakieś małe tutaj sretetete, żeby móc się napoić, nawodnić i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wyjście na balkon przez szklane drzwi. Również to drzewo zyskuje u mnie plus i okejkę, bo wygląda nieźle, naprawdę wygląda spoko. Tu Wam mogę pokazać, że od boku ono się ciągnie przez cały dół i naprawdę, naprawdę nie ma co tutaj narzekać. Za to wykończenie dachu powala z nóg i to dosłownie. Czy Wy widzicie ten element? Boski, cudowny, w ogóle ten kolor, cały ten kolor, cudowny. Czy Wy widzicie, ile tu jest mikrofonów? No normalnie wpytę ich tu jest, wpytę mikrofonów i mega dużo jeszcze zapasowych ich macie, więc naprawdę wykończenie w postaci mikrofonów jest świetne. Jeśli chodzi o dach, no niestety nie jest otwierany, jedynie jak widzicie możemy sobie lekko uchylić, ale to zobaczycie już, jak będziemy patrzeć do środka. Zobaczcie sobie jeszcze, jak prezentuje się zestaw z zewnątrz. Wygląda moim zdaniem fenomenalnie. Ta naklejka Bed and Breakfast też również wygląda bardzo, bardzo fajnie, sugerująca, że tutaj jest takie jakby Airbnb, coś takiego. No jest to jednak rezydencja zamkowa, wygląda pięknie. No dobra, ale wejdźmy do środka, bo chyba wszyscy tego chcemy. Obróćmy sobie ten zestaw, żeby spojrzeć, jak wygląda nasz parter. Wykończenie tego zestawu po raz kolejny powiem, że powala z nóg. Czy wy widzicie, jaki to jest piękny dywan, jakie to jest piękne okafelkowanie? To jest to, co we Friendsach kocham zdecydowanie najbardziej. No po prostu nie mogę. No i widzicie, jaki to jest piękny, nawet taki baby parasolik jest tu włożony w taką, o, jakby parasolnicę, tak to się nazywa. No to jest taki zwykły klocek, którego możemy kojarzyć, ale ustawimy go sobie tak, żeby nam nie świecił tą szparą, no i wygląda przecudnie. Po prawej stronie, jak widzicie, mamy kącik śniadaniowy. Jak możecie dostrzec, jakiś chlebek, jakieś ciasteczka, sztućce i jakiś dzbanek do kawy czy herbaty, coś w tym stylu. Żeby nasze zwierzaki nie zgłodniały, to oczywiście dla nich też jest pożywienie, bo jest to ośrodek otwarty dla czworonogów, więc bardzo, bardzo plus i bardzo dobrze. Z tyłu jakaś paprotka, która bardzo ładnie się prezentuje, nawet z zewnątrz, jak widzicie tutaj, sobie tak kuka. Przechodząc od wejścia, kierujemy się dywanikiem do recepcji, tak można by to nazwać. Jak widzicie, księga gości, do której każdy może się wpisać. No wygląda to bosko. Możemy zobaczyć, że Alia jest tu wpisana, resztę to jakieś br, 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 czego nie zrozumiem, ale tak to wygląda. Niestety kluczyki są w formie naklejek, ale no i tak nie wiem, jak mogłoby tu Lego jeszcze pomieścić te kluczyki. Na pewno by się jeszcze jakoś dało, ale nie obrażam się za tą naklejkę. Jest naprawdę git. Coś, co mnie na maksa jednak fascynuje, jest to ten żyrandol stworzony z takich diamentowych klocków. No czy on nie wygląda przepięknie? Jestem absolutnie zachwycona i wiem, że się powtarzam, bardzo dużo się powtarzam, ale te elementy, wow! Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałam tak ładny żyrandol właśnie zrobiony z Lego. Przechodzimy sobie teraz na piętro numer 1, na którym możemy dostrzec taki element trochę zabawowy, ale zaraz do niego dojdziemy. Najpierw chcę Wam przedstawić taki chyba wspólny pokój rekreacyjny, który został stworzony z Dwóch foteli, które są naprawdę cudowne. Jak widzicie, z tyłu mamy informację, kiedy nasza rezydencja została wybudowana. 91 rocznik, więc naprawdę już jakiś czas temu, 1891, więc tym bardziej. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze stoliczek z takim croissantem i dywanik. No to jest takie przestrzenie do chillowania, do pogaduszek, do kawusi, właśnie do croissanta. Wygląda naprawdę świetnie, jestem zachwycona tymi fotelami. Pewnie możecie się zastanawiać, o co mi chodziło z tym elementem zabawowym. Już Wam, proszę Państwa, pokazuję. Jak widzicie, możemy mieć dwa oddzielne łóżka, ale wystarczy, że wyjmiemy jedno i wyjmiemy drugie, zamienimy je miejscami i tak oto mamy, jak widzicie, łóżko podwójne, idealnie dla mnie i dla starego. Przecież zawsze w hotelach trzeba przestawiać te łóżka, żeby były nie oddzielnie, <laughs> tylko razem. No i jak widzicie, tutaj nie ma też żadnego problemu, jest taka opcja i wygląda naprawdę świetnie. Na tych łóżkach jakieś takie ręczniczki, one niestety też naklejkowe, ale ten motyw z przestawianiem łóżek naprawdę mi się podoba i fajnie, że to tu jest. Przechodząc na najwyższe piętro, możemy spodziewać się kolejnych dwóch niezbędnych pokoi, a mianowicie jeden pokój po prostu z łóżkiem, taki pojedynczy. Jak widzicie, również jest tu taki ręczniczek, z tyłu jest też czekolada, widocznie ktoś coś słodkiego sobie podjada, lampka, no i jakiś mały dywanik, taki prowizoryczny pokoik, ale z piękną różową kołdrą, więc skradł moje serce na maksa. Bardzo mi się podoba, jak to łóżko zostało skonstruowane, jak widzicie, ono jest taki łup, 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 przez co wygląda to bardzo miękko i bardzo dobrze. Zachwytu jednak nie będę odejmować tej oto łazience. Czy ona nie jest genialna? Moi drodzy, ten dywan w ogóle skradł moje serce od początku, ale ja jestem mega fanką dywanów i kafelek i wszystkiego, co takiego jest w Lego, więc to kupiło mnie totalnie. Złoty tron, no kto by nie chciał siedzieć na złotym tronie. Kaczucha, odlew kaczuchy, której nigdy nie miałam w takim umalowaniu, w takim kolorze. Jak widzicie, jest idealną kaczuszką do kąpieli. No wygląda przepięknie. Z tyłu jeszcze jakiś kwiatek, z boku naklejka w postaci, no jakichś regałów, spoko, wygląda to ok. No i wielka wanna, w której to goście mogą się wykąpać. Tutaj obok jeszcze jakieś mydło, bo wiadomo, trzeba użyć mydła, żeby się umyć. Nie sama woda, nie tylko to wystarczy. No i dodatkowo kran z dwoma zlewami. Czemu dwa? Nie wiem, dla taki wąski kran trochę, trochę dziwnie, ale okej, niech będzie. No, łazienka jest chyba moim ulubionym pomieszczeniem tutaj. Zostało nam ostatnie pomieszczenie na samym szczycie i na samej górze naszej rezydencji i jest to tak naprawdę strych? Chyba tak można by to nazwać. Niestety, nad czym ubolewam i to dotyczy się całego tego zestawu, nigdzie nie mamy tutaj schodów, drabinek, ani logicznego przejścia, oprócz po prostu między pokojami, jak tu możecie dostrzec. No, to jest trochę smutne, ale wybaczam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No, dzięki temu mamy naprawdę pięknie urządzone wszystkie pokoje, więc wybaczam, naprawdę nic takiego się nie działo. Spójrzmy sobie na strych i jak widzicie, na strychu dostaliśmy globus. Sorry za ten palec, ale byłam w pracy, odbijałam kalkę i mi się nie chce zmyć. Sorry. Jak widzicie, dostajemy skrzynię z globusem. Pierwszy raz praktycznie nie mam żadnych Niedociągnięć, jeśli chodzi o nadruk tego klocka. Z nim naprawdę bywają poważne problemy, a tutaj jest naprawdę pięknie zadrukowany. Otwierając sobie skrzynię, możemy sobie zobaczyć, jak widzicie, złoty kielich i jakiś taki miecz, szable, coś takiego. Przepraszam, nie znam się na broniach, ale jak widzicie, mamy coś takiego. Coś, co absolutnie mnie kupiło, to patrzcie to, jaki to jest piękny hełm. Wygląda przekozacko, na pewno został tu po jakichś rycerzach służących jeszcze za czasów, kiedy ten zamek nie pełnił funkcję hotelu, a pełnił funkcję pełnoprawnego zamku. No cudowny, nigdy nie miałam takiego odlewu, takiego klocka, więc naprawdę jestem zachwycona. No i oczywiście jak na strych przystało, muszą być jakieś pierdoły, jakieś rzucone po prostu w kąt rzeczy. Tutaj dostajemy, jak widzicie, taki oto obraz podpisany przez kogo? Przez wszystko jasne, no obraz jak obraz, nie wygląda źle, ale jak widzicie, tutaj niestety już mu odchodzi płótno od ramy, no niestety tak to jest, jak się trzyma za długo takie rzeczy. Wkładamy go z powrotem do końca, on tak ma luźno sobie leżeć. No i co zostały nam jeszcze do pokazania? Mini laleczki. Z najciekawszych laleczek dołączone do tego zestawu jest pani Rene. Niestety nie wiem dokładnie, jak ją się czyta, ale jak możecie zauważyć na pierwszy rzut oka, jaki ona trzyma fantastyczny element takiego zegarka kieszonkowego. Jest to oczywiście nadrukowane i oczywiście dostajemy kopię zapasową, więc jestem zachwycona, takiego elementu również nigdy nie miałam. Pani Rene ubrana naprawdę, naprawdę pięknie, jak widzicie ma jakieś zmarszczki, więc no nie jest najmłodszą postacią. Ma też siwe włosy, ale jej strój naprawdę bardzo mi się podoba i to jest moja ulubiona mini laleczka z tego zestawu. Następną laleczką, jaką dostajemy, jest to bardzo dobrze nam znana już Alia. No już nie będę pokazywać dokładnie jej, bo ona była już w tylu zestawach, że aż normalnie wychodzi mi boczkiem. Co jedynie jest fajnego, to ma taką walizkę, w której możemy sobie otworzyć i mamy listę taką zakupów, czy jakiś notesik, coś w tym stylu. No to spoko, ale szkoda, że nie dali nam nic nowego, jeśli chodzi o Alię, bo cokolwiek mogliby tutaj zmienić. Natomiast zmiany w postaciach głównych doczekał się Oli, również jeden z głównych bohaterów naszej serii Lego Friends. Jak widzicie, Oli wygląda tutaj naprawdę, naprawdę ciekawie, dostojnie i tak, no to taki prawdziwy mężczyzna z tego Oliego. Jego koszula z tą opaszką naprawdę bardzo ładnie współgra. Oli również dostał swoją walizeczkę, tym razem jak widzicie z motywem jakimś tutaj Paris. Czym coś ma w środku? Coś ma w środku, ale co? Aha. Oli przyjechał sobie z ciastkiem. No, oby mu wystarczyło na te dni, ale okej. Każdy ma inne priorytety w swoim życiu, Oli kocha ciastka po prostu. No okej.
Ale jest ładny. No i ostatnia figurka z tego zestawu jest to Zak. Zak również ma chociaż tą nową koszulę. Takiej koszuli nie miałam i jestem w niej naprawdę zachwycona. Bardzo, bardzo mi się podoba. Dodatkowy aparat, to by mógł cykać sobie fotki. No i Zak oczywiście również dostał taką walizkę. U niego, z tego co wiem, było też coś spoko. Możemy sobie otworzyć. Jeśli chodzi o Zaka, to on w walizce, jak widzicie, ma taką pocztówkę. Mało mam takich elementów takiej pocztówki, dlatego bardzo, bardzo się cieszę. Wygląda to super. No i jak widzicie, Zak tutaj ma Heart Lake City i takie sushi to chyba jest? Tak mi się wydaje, że to jest sushi. Zak, jesteś sztos. Ale żeby nie było, to jeszcze nie wszystko. Dostajemy jeszcze oczywiście zwierzaczka, jakim jest ten piękny piesek. To chyba jest West. West albo Maltańczyk. Jeśli się mylę, proszę poprawcie mnie w komentarzach, ale tak mi się wydaje. Ten odlew jest po prostu cudowny, mega słodziak. To jest taki mop szorujący podłogę, no mega słodko wygląda. Bardzo się z niego cieszę. Nie miałam wcześniej takiego pieska w tym kolorze. Czarnego miałam, ale takiego jeszcze nie. Jeśli jesteście nie do końca przekonani tego setu,
To ja nie wiem, co z wami nie tak.
ale śpieszcie się i kupujcie go, bo jest po prostu fenomenalny. Składanie to czysta przyjemność, cena może trochę mniej, chociaż za 300 da się go już dorwać, więc spoko, nie kupując w Lego Store, bo tam chyba jest 430, jakoś tak, już nawet nie pamiętam. Teraz cena spadła nawet do 316, nawet wczoraj widziałam, więc naprawdę, naprawdę polecam. Jest to mój ulubiony set tegorocznych Friendsów, nie boję się tego otwarcie powiedzieć, jest przepiękny. Dostał honorowe miejsce koło ogrodu botanicznego, no bo tam jest jego miejsce koło dwóch najpiękniejszych zestawów. No jestem po prostu... Aaaa! Dziękuję, kochani, za ten film, dziękujemy za 50 tysięcy, bo to jest chore, że was tyle już tu jest. I co? Widzimy się już niedługo w kolejnych shortsach, TikTokach i wszystkiego w sumie. Trzymajcie się, buziaki!